Pokaż mi swoje towary.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Zamknij ten parszywy ryj.
<laughs> Szczerze nie wiem, skąd ta ekscytacja, ale, ale... Witam was w kolejnym odcinku. Dziś powiem wam, jak wyglądał mój pierwszy raz na padzie. <laughs> Także zapraszam was do oglądania. Jak się skacze? A. Jest. Dobra, wyskakiwać potrafię, więc... Więc nie jest najgorzej. Skrzynka. Jak się buduje? B. L B. Eee... Jest! Jest, ja podawać potrafię! Tak. Tak! Siorb! Dobra, i kogo mam teraz zabić? Jak się, jak się przycelować? Jak przycelować? Stój, stój, stój! Nie, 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 przestań, przestań. Jak się celuje? Tak, dobra. Dostał, dostał! Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, nie, nie. Mogłem siorba wypić. Zabiłem! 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 Tak! Jo! Zabiłem go! Podskocz. Nie! <laughs> Dawaj mi samolot. Nie, ja tym nie umiem latać, jak... X. Leć! No leć! No leć, leć! Nie, nie do tyłu, nie do przodu. Jak... A, a, uruchom silnik. Tak, leć, leć. Tak, lecę! Lecę, lecę! Nie, tam lata kolejny samolot. Proszę, przestań. Idź sobie. Nie, nie strzelaj, nie! Nie, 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 nie. Przestań! Nie, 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 jak, jak ja, jak ja dostałem? Tam ktoś biegnie. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Dostał! Nie, dobrze, ja, ja już podziękuję. Tak w ogóle, jak już sobie lecimy tak spokojnie, to na pewno zauważyliście, że mam świetnego skina. A tak się składa, że wpisałem kod YouTube strikto. I właśnie przez to zyskałem ten kolorek, bardzo fajny. Nie, a, buduj, buduj, B, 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 buduj, B, B. Skacz, A, A, poskocz, straf, wszystko.
Y. Wybuduj. Nie! O, lama, lama, lama! Tak, najlepsze, co mnie mogło spotkać. Pytanie teraz, jak tu zejść? Okej. Okej. <clears throat> Jak odkucnąć? Przestań kucać. O. Nie! A! Wychodź, wychodź, wychodź! Buduj, buduj, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Bambik versus bambik. Dobra, jak się przeładowuje? Dobra, tak się przeładowuje. Gonimy go. Dawajcie, da, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Zabiłem kolejną osobę! Tak, tak. Dobrze, dobrze. Jest. Podnoś. Nie, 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 nie. Proszę nie. Nie strzelaj, nie strzelaj, proszę. Nie, nie. Chcę przebiegnąć spokojnie, proszę nie. Dobra, zaczynamy. Kolejna taktyka. Co jest? Czemu? Co jest? Nieważne. Nie, ktoś strzela. Ktoś strzela. Nie, ktoś, ktoś zauważył moją taktykę. Nie. Tam jest. Nie. Już po tobie. Nie, dawaj, buduj, buduj. Nie, nie to. Tą metodą co najwyżej dojdę to top trzy. A ja bym chciał Victory Royale. Także... Siema. Proszę. No dlaczego mnie zabiłeś, no? Proszę, nie, no dlaczego mnie zabijasz? Pora się napić czegoś. A, dokładnie. Nie, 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 tak to nie będzie. Nie, klej! Proszę nie bij. Widzimy się, proszę nie. Yy...
Pokaż mi swoje towary.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Zamknij ten parszywy ryj.
Dobra. Siema.
Hello?
Nie, dlaczego?
Dobra, on jest w tym pokoju obok. O nie. Nie, najgorzej. Ta piłkara, ona mnie widzi. Ona mnie widzi przez okno. Nie. O, ty, nie! Dlaczego? Dlaczego mi to zrobi? Nie! Aaaa! O, Lamar, I'm going to help you. Oh, nice, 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 shoot. Jej, jej. Nice. Uuu, disco, disco. Disco, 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 disco. <laughs> Ah! Come here. Ah! Nice, nice. He's a bot. Thanks, easy, easy man.
I got you, homie.
Idziemy, dawaj, chodź za mną, słuchaj się mnie, bo ja jestem dobry w to. O, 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 o. Nie, nie, nie. Nie no, za, za dużo czułość mam.
Go down, go down.
Wait. I got him. O! Headshot, headshot. No!
Słuchaj się mnie, bo ja jestem dobry w to.
Once.
I carry you.
Don't, alright, alright. Przegiąłeś pałę, gościu. Headshot.
I kill one.
I got him. Ah! No, Filip. Ah! Revive me too. <laughs> Nie, don't don't. O, o, o. Oh me, bro. Okay, go, go, go. Fast, fast, fast. We are so ASAP. Yes, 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 yeah!
Okay.
A! Dobra, nie. Tysiąc lajków i robię drugą część, w której robię dwadzieścia winów z rzędu. dwadzieścia winów z rzędu na padzie. Także wiecie, wiecie o co chodzi. No, łapeczki tysiąc, tysiąc, tysiąc i najważniejsze, najważniejsze! Kod twórcy YouTube strikto, pamiętajcie.